Oto reakcje youtuberów na zakończenie w grze JOYVILLE. Zaczynamy od Admirosa, zapraszam.
Do windy, zanim je spróbuję dorwać, zanim je dorwię, do windy, do windy, do windy.
Co to za misiaczek tutaj jest?
Naciskamy, naciskamy.
sześćdziesiąt... O kurde, jaki stwór!
O, wow, hello, kolego i do widzenia, kolego. Papa, papa, buli uli. Nara, spadamy z tego miejsca, I guess.
To jest Bully Wooly?
Tylko pytanie jest następujące, czy to będzie jak Garten of Banban, że będziemy po prostu windą jeździć po poziomach y, tego miejsca, czy może tam na górze czeka na mnie coś o wiele bardziej przerażającego.
Bully Wooly, fajna nazwa. zero procent na miśku.
O! Wow!
Popatrz do góry.
Co jest grane?
<laughs> Jest.
What the hell? Zostaw moją windę w spokoju, typie! O co ci chodzi? <laughs> Nie! Jadę w dół! Tak jest! Jadę w dół! Nie! Najgorzej! Moja winda została zniszczona przez tego potwora i co teraz?
SharikanVR.
Jest winda, żeby stąd uciec! Wsadzamy miśka! A! Jak on się tu pojawił? Co to? Jo! Zły, niedobry stworek. W ogóle zauważyliście, że on w buzi ma oczy? Jak on przeżuwa albo coś je, to, to co? Gryzie swoje własne oczy? To, to, to nie ma sensu w ogóle chyba, nie? Gdzie tu jest logika? Halo, co to za darwinizm jest tutaj zrobiony? Dobra, misiek, ty mi uratowałeś tyłek. A! Nie uratowałeś! On był na dole, nagle się pojawił na górze! Co to za teleportacja? Misiek, ty się rozładowałeś! O nie, mamy problem. Houston, Houston! Nie! Continue. Wow! Wow, wow! Te emocje, te wybuchy! No, mówię, mam takie trochę mieszane uczucia.
Przemek Best.
Szybko do windy, chodź szybko do windy, do windy, do windy! Ciskaj to! Jest, jest, jest! Udało się! Przechytrzyliśmy
Ale dziwną grafikę ma tutaj, nie?
cię!
Patrzcie, jego puls dziewięćdziesiąt pięć.
Bum, bum, bum! I co teraz, frajerska chmuro? My jesteśmy górą, lecimy do góry! Au, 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 windą do nieba! Matko, kamień z serca, to było naprawdę stresujące, ja nie lubię tak działać pod presją. Czyli teraz nareszcie z tych katakumb, z tych podziemi wychodzimy i git. Czemu ta winda się zatrzymała? O nie, on tu jest! Ten Hagi Wagi po roku w Sosnowcu! Zabieraj te łapy stąd! On nas spycha tam na dół z powrotem! No nie, znowu będę musiał ten kod wpisywać? Oby nie, oby nie winda spada!
Patrzcie, sto trzy już ma puls.
Matko jedyna! Mój najgorszy koszmar, spadająca winda! Co teraz się stanie? Co teraz się z nami stało? Ekran jest ciemny, czy znowu zemdleliśmy? Historia będzie kontynuowana, czyli czekamy na chapter drugi tej super gry, jakby nie patrzeć.
Maciek V R.
trzy, dwa, jeden, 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 pięć, enter. Otworzyło się, otworzyło się!
Misiek ma sześćdziesiąt procent baterii w ogóle.
Do windy! Tak, do windy, do windy, do windy, do windy, do windy, do windy, klik, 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 klik. On był za mną już. O kurde. Uda mi się? Uda mi się, uda mi się, uda mi się, hehe, uda mi się.
Wygrałem! Buli Wuli nie dał rady! Haha, Maciuś lepszy. Uciekamy do góry teraz. <laughs> Ale tu ciemno, zapalę latarę. Okej. Czyli chyba e, uciekamy z placówki wyżej, teraz piętro.
Ciekawe, czy da się zhakować tę grę.
Halo? Coś było słychać? Co jest? Skąd to? Uuu! O! O, nade mną! O, łapa! O nie, o nie, co jeszcze będę musiał uciekać? Jakaś walka będzie teraz? O nie, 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 nie. O, zleciał? O, zleciał, czy mi się wydawało? O, chyba... Nie, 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 to ja zlatuję! O nie! O nie, widzą w dół, jak w dorsach zlatujemy. O kurde, będę w kolejnej instancji. Nie, to jest koniec już. Historia zostanie ten.
Juniorsky.
Dalej. Tutaj w ogóle te robaki chyba są. O, winda! Ej, to są dorsy! Dawaj, naciskaj, właśnie tutaj szybko. Wsa- Ej, to są dorsy! No przecież on tutaj chciał do mnie przyjść i mnie złapać. Jak miało to miejsce w dorsach, tylko powinniśmy z... Gdzie on poszedł? Tylko powinniśmy zjechać na dół.
Chyba Juniorsky jako jedyny zauważył, że się ruszył ten zwierzak.
No i ten w dorsach powinien spaść mi teraz na windę. Aby ona zleciała bardziej w dół. Nie no, na serio?
<laughs> Wy, wykrakał.
Jest i on. Więc moi drodzy, e, twórcy inspirowali się Garten of Banban, Poppy Playtime. Czemu on spadł? Oraz wiecie kim jeszcze, jaką gierką? Gar- ten, Doorsy, Roblox Doorsy.
Roblox Doors.
Zrzucił nas na dół. Czyli nas zjadł. Czy to jest jakiś bad ending? W tym momencie? The story will continue. Czyli historia będzie kontynuowana, więc
Moi drodzy, to by było na tyle dzisiaj. Dziękuję wam za uwagę. Sprawdźcie koniecznie całość filmów youtuberów, którzy tu wystąpili. Macie linki w przypiętym komentarzu oraz w opisie. Teraz na ekranie wam się wyświetli więcej reakcji. Serdecznie zapraszam. Możecie napisać też, jakie reakcje jeszcze byście chcieli. Do zobaczenia.